Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, dosłownie 5 minut temu wyszła od Oliwii koleżanka i zaraz idę tam do Oliwii do pokoju zobaczyć, czy jest zostawiony duży bałagan. O, ktoś tutaj do mnie biegnie. Fajnie było, nie?
Mhm.
Pozdrawiamy Olę, jeżeli nas ogląda. Buziaki Ci, kochana, wysyłamy. No i co tam, dziewczyny, dzisiaj robiłyście?
Bransoletki.
Ja też mam. A gdzie ty masz swoje? Ej, jeszcze nie tak dawno temu Oliwia miała tyle tych bransoletek, tu, tyle tu.
Ale zdjęłam, bo poszłam jeszcze odprowadzać tą koleżankę.
A ja się uśmiałam, bo Oliwia zrobiła taką bransoletkę dla taty i tata założył ją i musiał ją zdjąć, bo mówi, że przyszczypuje mu te włosy. <laughs> I mu te włosy...
Tata ma takie włosy.
No faceci mają włosy, nie? Na rękach. No my też mamy, każdy człowiek ma, tylko my mamy takie drobniutkie, jaśniutkie, jak to kobietki. Oliwia tak naprawdę od rana, a to była na placu zabaw i teraz była u ciebie ta koleżanka, szał ciał.
Mhm.
Słuchaj, jest sprawa, mamy misję do zrobienia. Wiesz jaką?
No, jaką?
Musimy uporządkować twoją tablicę korkową. Tak nie może być. Wyglądasz jak leniwiec, wiszący na gałęzi. Ale wiesz, czemu trzeba to zrobić? Bo po pierwsze, tam jest za dużo rzeczy, jeszcze trochę ta tablica korkowa się urwie od nadmiaru gadżetów, które tam są.
Brylocz.
Tam nie tylko są te bryloczki. Nie no, czy się urwie? No pewnie, że nie. Ja sobie troszeczkę żartuję. Powód numer 2, dla którego musimy to ogarnąć, to jest to, że tam są rzeczy jeszcze ze świąt Bożego Narodzenia. No to jest skandal. A mamy teraz Wielkanoc, nie? Chyba musisz odpocząć, co?
Mhm.
To Oliwia odpocznie pół godziny i dopiero będziemy to robić.
Dobra.
Ja ci jeszcze w tym pomogę. Na pewno tam wisi list od świętego Mikołaja i ja bym w ogóle, by mi się marzyło, nie wiem co na to Olianka, by mi się marzyło zrobić tak, żeby faktycznie tam było mniej tych rzeczy. I znowu ktoś tutaj do mnie dołączył. Ja widziałam, że trzymałaś mandarynkę.
Nieprawda?
Gdzie jest ta mandarynka?
Nie powiem ci, bo mi ją zjesz.
<laughs> Ale jeszcze są w domu mandarynki. To nie jest jedyna mandarynka.
Wiem.
U nas jest zawsze wojna o mandarynki. Co kupię, to potem ich nie ma. I ja mam ochotę na mandarynkę, idę sobie do kuchni, nie? I szukam wśród owoców. No i nie ma, no nie ma, no. Bo kto zjadł?
Ja.
Ten oto mały osobnik, co ci się tutaj zadziało?
Nie wiem, to mam od wczoraj.
Coś tutaj albo upadłaś. Nie wiesz, sama nie wiesz. Czyli po prostu ciebie to nie bolało, skoro nie wiesz.
Nie powiem.
No.
Leniwcze ty mój. Czy już masz trochę mocy w sobie? Ja ci przekażę dobrą energię. Leci do ciebie moc, energia od mamy. Będziesz naładowana. Tylko jak ci za dużo dam tej energii, to znowu będzie problem, żebyś poszła spać wieczorem. Bo wtedy ci się nie będzie chciało spać. Chyba podziałało. Chyba podziałało. Oliwia dostała nadprzyrodzonej mocy, więc jesteś gotowa na to, żeby robić porządki na tablicy korkowej. Yeah! O, i jak o tym usłyszała, to padła. <laughs> Drodzy widzowie, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. Pamiętajcie, że odcinki do wtorku wrzucamy o 8:30, a potem wracamy do starego systemu, czyli od poniedziałku do piątku będą o 15:00, a w weekendy o 8:30. Ty już leć tam, zdejmuj wszystko z tej tablicy korkowej, żeby została pusta. I wy napiszcie nam w komentarzach, czy już macie dosyć tych świąt, czy jednak lubicie, jak są święta, czy jest relaks, czy macie dużo pracy. Matczyna kontrola pokoju. Ja tutaj dzisiaj ogarniałam. I proszę, tu dziewczyny coś podjadały, jakieś smakołyki. Ogólnie jest dobrze. Jedyne co, to muszę się przyczepić do tego. No ale to wiadomo, dziewczyny robiły te gumeczki, wybaczam. I tak od razu się ciebie zapytam, czy na przykład takie coś jest ci dzisiaj potrzebne? Nie. Odpada. Ale to chcesz na przykład dać komuś w prezencie, czy nie chcesz po prostu, żeby tutaj wisiało?
Nie. Nie no, po prostu już mi się znudziło.
Świetnie. Kolejne serducho takie z brokatem. Będziesz tutaj to wieszała?
Tak.
Czyli zróbmy tak, to czego nie chcesz, niech będzie po tej stronie, to co ma zostać, niech będzie po tej stronie. Dobra? Idzie do nas tata, który gdzieś tam pojechał. Co z tym kotem? Tego kota by się przydało wyprać.
By się przydało, ale niech będzie tak.
Siema.
Tutaj.
Hej! Czyli on ma iść tutaj na tą półkę. Zapraszam ciebie, kocie, do innych pluszaczków. Jedziemy dalej. Co z tym misiem?
To nie jest miś, tylko kot i go chcę.
To tutaj, po tej stronie.
Nie, tu, na biurko.
To, co chcesz, tutaj. Ale to chciałaś wieszać, to tam na biurko idzie. Już widzę, że zdjęłaś pusinki, fajnie. Pusinki też tutaj będą wisieć.
A ten człek, co z nim? Kuzyn Pusina.
Wiesza.
Dołączy do Pusinów. Co do tych pinezek, one są przesłodkie. My je dostaliśmy od naszej kochanej Wicki i wiszą u Olianki. Mamy ich chyba 6 albo 7. Tylko uważaj, żebyś się nie ukuła. I tak, tu masz dwie karty do Robloxa. One są jeszcze niewykorzystane. Czy ty chcesz je znowu tutaj mieć?
Nie.
Odpadają. Ciach. Im mniej, tym lepiej. Jest bryloczek.
Pokaż.
Oliwia.
Pokaż.
Ten bryloczek dostałaś od kolegi. Chyba od Olka.
Tak, chyba to.
Czyli na razie tu wisieć nie będzie. Za to to dostałaś na rozpoczęciu roku szkolnego. To znaczy to były twoje pierwsze dni w szkole. I to dostałaś od koleżanki Oli. I to jest bardzo miłe. Życzymy powodzenia w pierwszej klasie. Tylko dla Oliwii jest przez jedno i, a powinno być przez ile i?
Dwa!
Tak, i często niestety ta literka jest zjadana nawet przez osoby dorosłe. Czy ja mam to położyć tutaj, czy tutaj?
Tu.
Ciach. A mysz? Mysz to chyba musi zostać, nie?
Tu.
Koniecznie. Twój medal. O, i to jest ten list do świętego Mikołaja.
Nie, i do świętego Mikołaja.
Od świętego Mikołaja, przepraszam.
Oś.
Masz rację. Czyli odpinamy go i on stąd musi się usunąć. Jest to zdjęcie. Ty i twoja koleżanka.
Chyba moja bestii. Ale na razie niech będzie tu.
Odpada? Włóż sobie do tego albumu, który masz foteczki. Miałyśmy kupić drugi album, tak.
Ale to jest takie małe zdjęcie.
Proszę bardzo. To włóż tak luzem, na razie kupimy drugi album, dobra? I teraz pytanie za 20 punktów. Czy to ma zostać? Poczekaj, nie mów nic. Ja jestem przekonana na 101%, że to tutaj będzie. Dobrze mówię? Czy przegrałam?
Przegrałaś.
Ej, ty mi teraz robisz to specjalnie. Nie będzie plakatu Gen Z? Widzicie moje oczy? Jaka ja jestem w szoku, jestem zdziwiona. Jak to? Przecież ty zawsze ten plakat, jeszcze masz chyba drugi taki. To zawsze on musiał być i koniec, kropka. Czas na zmiany. I to takie porządne. O, i teraz mi się to podoba. Tablica korkowa jest pusta, to znaczy zostały tylko pineski. To może zaczniemy od pusinków. Na samej górze zrobimy taki rząd pusinowy, czyli to zrobimy na przykład tutaj niżej.
A co ty na to, żebyś wyjęła swój plecak i tam masz pusinki,
O nie, nie, nie.
ale one by tutaj dołączyły.
O nie.
To inaczej, co byś powiedziała, żeby zamienić te pusiny nowe, dać do plecaka, na plecak, a stare pusiny tutaj powiesić?
A najwyżej to mają być wszystkie.
To ja wyjmę plecak, ok? Bo tu Oliwia ma tak, jest mleczko, jest miód, jest chlebek i jeszcze miałaś jednego pusina. Tu, gdzie jest piórnik. Tylko czy ja wyjmę teraz ten piórnik? One chyba muszą być dalej od siebie. Na tym żółtym powieś.
Mają się trzymać razem.
Za ciasno są. Większe odległości musisz robić. Tu jest lód i one wszystkie też powinny iść do prania, bo już Oliwia przecież chodzi od września do szkoły i wiadomo, no widać, że na przykład ten pusin zrobił się bardziej szary niż żółty, ale to się dopierze wszystko. I widzisz, jak ci sprawnie idzie?
Pusinki.
Ja ci tutaj dam może niżej te pineski, które nie są potrzebne. Pyk.
Pusinki, na, na, na.
No i pięknie. A ja słyszałam, że ty liczyłaś, ile masz pusinów. Dzisiaj liczyłaś. Z Olą.
64.
Tylko 64 pusiny. Matko kochana. I czy ty aż tyle ich musisz mieć?
Tak muszę.
Co z tymi pusinami? Doczepiamy je tutaj?
Tak.
Czyli będziesz miała taką wystawę pusinowych bryloczków. I ja się bardzo z tego cieszę, że jednak udało mi się Ciebie przekonać, bo tutaj Ci zostawimy ten bryloczek z Hello Kitty, z pomponikiem, ten dzwoniący i chyba ten.
Nie trzeba
No chyba, że się skusisz, żeby jego też tutaj powiesić.
powiesić.
I w końcu Oliwia <laughs> będzie miała mniej pusinów na plecaku.
No a tutaj mi się łapka odczepiła.
Yeah! Tak, bo miałaś takie łapki wszędzie, a tutaj się odczepiło. No ale trudno, no. Jeszcze tak podpytam dla pewności, czy to zostaje na twoim piórniku.
Nie zostaje.
Odczepiamy? Tak zupełnie, zupełnie.
Odczepiam. Odczepiamy.
Liczymy tak na szybko pusiny. 2, 4, 6, 8. 8 bryloczków puchenowych, jak to mówi babcia Helenita, a tu jest 11 na dole. No dobra, jeszcze sprawdź po mnie. 10, 2, 4, 6, 8.
8, 9, 9. 9 mam.
A ile ja powiedziałam?
10.
Tablica korkowa chyba została skończona. I tak jest mnóstwo tych rzeczy, ale jest lepiej, jest bardziej wiosennie. Sami przyznajcie. A co ty o tym sądzisz?
Super.
Na pewno?
Mhm.
I widzisz, i jest to zrobione w przeciągu 5 minut. A co z tym? Czy jesteś pewna, że tego ma nie być?
Jestem pewna.
Okej, a szkoda, bo bym jeszcze tutaj gdzieś dowiesiła. Zaraz pochowamy te wszystkie rzeczy i w końcu będzie ład i skład. Jedyne, co bym jeszcze chciała zmienić, to coś tutaj. Mogę? To już ma któryś miesiąc. I ta pomadka ochronna jest taka sobie. I ja bym umyła ten pojemniczek. Tyle tego zostało.
A daj. No daj.
Nie używasz tego. I będziesz miała taki malutki pojemniczek na jakieś koraliki albo inne drobiazgi.
A co posmaruję?
Czyli jednak się nie da tego zmienić. Ten Pusin i tak będzie tutaj stał. Okej, czy te bańki potrzebujesz? To są bańki mydlane.
Mhm.
I tutaj mają być.
Mhm.
To jest nowe, to też. I tutaj, Oliwia, jeszcze coś masz? Masz. To jest jakby taka mgiełka brokatowa. Też tak stoi nieużywana.
Daj mi mgiełkę glinianą.
Bo ewentualnie możemy to gdzieś schować, żeby to nie stało wszystko tak na wierzchu.
No, ma to stać.
Czyli jednak to wszystko tutaj zostaje. Obok twojego lustereczka nie będzie żadnych zmian. A ja bym tutaj jednak coś pokombinowała. No ale nie chcesz, to nie chcesz. Tutaj jest Oliwii bocian robiony w szkole. I tu są te puzzle. O, to trzeba będzie pochować, bo zostały dwie pineski. A nawet trzy, cztery. Kochani, Oliwia znowu mnie opuściła, poszła do swoich znajomych, a ja wam teraz przeczytam podstawowe umiejętności kotka. Jesteście ciekawi? To tego dowiemy się z tej oto książki. Trening głosu. Kontrolowanie emocji. No widać, że tutaj Pusin już jest troszeczkę taki zdenerwowany. Polowanie. Ej, to nie jest Pusin, to jest Stormy. I na końcu prędkość. Ostatnie jeszcze, co wam chcę przeczytać, to jest to. Pip pyta, czy mogę to zjeść. Być może. Zapewne. Prawdopodobnie. I na końcu nie. I tutaj już jest konkretnie Pusin wyrzuca Pip i chce mieć całą miseczkę tylko dla siebie. Jeszcze chciałabym Was zaprosić na naszą nową stronę internetową. Już tam niedługo będziecie mogli też kupić nasze produkty, bo myślę, że w ciągu 2-3 tygodni w końcu ruszy nasz sklep. Link do naszej strony będziecie mieli też w opisie pod tym odcinkiem oliwiaimama.pl. Zapisujcie się już do newslettera, żeby widzieć wszystkie tam aktualności. Serdecznie Was zapraszamy. I na sam koniec tego odcinka pozdrowimy naszych kochanych widzów i może dzisiaj pozdrowimy aż 15 osób. Co wy na to?
Pierwsze pozdrowionka polecą do Isa Sera, buziaki. Pozdrawiamy Zofię Jaciuk, myślnik IR8KJ. Pozdrawiamy Monikę, myślnik C1 J8X. Buziaki lecą do Alinki Puszinki. Zabawna nazwa konta. Pozdrawiamy Tomasz Cisek 6322. Buziaki lecą do Kasi Guzek 8501. Pozdrawiamy Nikola przez 2A, Nikola przez 2A, myślnik I2C. Czyli Nikola Nikola, myślnik I2C. Pozdrawiamy Alewiatę 1. Buziaki lecą do FP Sowidom, która niestety ma złamaną rękę. Ojejku, bardzo Ci współczujemy. Życzymy Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Love you. Pozdrawiamy Kotix Roblox, która napisała, że warto zostawić suba z dzwonkiem, bo dzięki temu teraz ogląda wszystkie nasze odcinki. No właśnie, drodzy widzowie, pod tymi odcinkami, gdzie są komentarze, tam wtedy możecie oznaczyć subskrybuj z tym dzwoneczkiem, a tam, gdzie jest Kids, nasze filmy Kids, to tam niestety dzwoneczka nie da się wcisnąć. Więc wiecie, co robić, działajcie, dzwoneczkujcie, wtedy będziecie mieli wszystkie powiadomienia. Pozdrawiamy Cię, Kotix Roblox. Teraz buziaki lecą do Oliwcia Zajączek, która ma 8 lat. Buziaki lecą do Micha Marcinkiewicz, myślnik XO1KD. Napisałaś, że nas kochasz. Love you too. Pozdrawiamy Ilonę Kuzlak 5200. Buziaki lecą do Piesek Lenka. I ostatnie pozdrowionka na dzisiaj. Wysyłamy do Pandora Konin. No i czy pozdrowiłam 15 osób? Tak, 15. To już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Wiem, że jest odrobinkę krótszy od tych, co zawsze nagrywamy, no ale jakoś tak wyszło. Dobra, drodzy widzowie, ja się rozłączam. Jeszcze raz życzę Wam miłego dzionka. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się jutro o 8:30. Pa, pa, całusy 102!